Cześć, witam was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj witam was z garażu, a mianowicie z robotaju, <laughs> bo nadszedł ten cudowny dzień, kiedy w końcu maluję zaciski. Tak, po trzech miesiącach czy czterech w końcu się zebrałam. No, także pokażę wam może, co kupiłam, co robię, w ogóle co tu się dzieje, jaki syf tu się dzieje. I wybaczcie, że jestem bez makijażu, bo mi się nie chce. Mam wolne w ogóle. Mój outfit dzisiejszy jest też generalnie, no, Fashion Week to się chowa. Mhm. No dobra, może przejdźmy do tego, co kupiłam. A kupiłam taki otóż zestaw. Stwierdziłam, że będę malować to pędzelkiem, a nie szprejem. Także kupiłam jakiś zestaw na Allegro za chyba, nie wiem, ze sto dwadzieścia złotych. Foliatek, jakiś coś tam, coś tam. Generalnie ma być kolor czerwony, taki ładny, krwisty, matowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo przy mnie to może być różnie. W zestawie mamy tak, mamy cleaner do, do wyczyszczenia naszych zacisków. Mamy, wybaczcie, bo tu jest głośno, bo tu jestem przy ulicy i generalnie mam otwarty garaż. Garaż. Dobra, pokażę dalej, co tutaj mam. No, mamy tutaj jakąś małą puszeczkę. Nie wiem, co tam w sumie jest w środku. Bo tu nawet nie jest napisane, co to jest. Pewnie jakiś rozcieńczalnik, czy cholera wie co. I tu pewnie jest farba. No, była też metalowa szczoteczka, mamy pędzelek, rękawiczki, full service, sikanapą, siabadaba. Tak. No. I generalnie to, co teraz robię, to już wam pokazuję, co robię. No, tak wygląda generalnie moje stanowisko pracy. Da, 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 dam, da, dam, da, dam. Tutaj proszę bardzo, elegancie samochód na podnośniczku sobie stoi. I generalnie wygląda to tak. Proszę bardzo, tu już trochę poskrobany przeze mnie ten delikwent. Wygląda mniej więcej właśnie tak. Szczoteczka, jaka była w zestawie, to jest coś takiego. Już robiłam podejście też z wiertarką. W razie czego mam też takie narzędzie zbrodni, mam też takie narzędzie zbrodni. No i co? I piłuję. No i tak to wygląda w maździnce, której jeszcze wam nie przedstawiłam tak de facto. No, ale to jest moja maździnka. W następnym odcinku wam ją przedstawię, opowiem troszeczkę więcej o niej. No, no i tak to wygląda. No i co, już ruję dalej.
Tak to wygląda przy jednej warstwie. Jeszcze wam tu poświecę. Tada. Jeszcze zaraz nałożę drugą. Czekam, aż trochę podeś-, podeschnie. Tada. Ale już coraz bliżej. Patrzcie. Uwaga, uwaga, mamy warstwę numer dwa. Wygląda to następująco. Da, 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 da. Okej, warstwa ostatnia. Wygląda to tak. Jednak tej farby zostało więcej niż sądziłam w ogóle, bo jeszcze tutaj mam w pojemniczku. A to jest jedna porcja. No i wygląda to tak, moi drodzy. Wygląda to moim zdaniem całkiem fajnie. Także brawo ja. Da, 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 da. Tak to wygląda. Troszeczkę dalej. Nie no, wydaje mi się, że całkiem elegancko to wygląda. Jeszcze trzy. Także do roboty, babo. <laughs>